Kiedy ten bonbon przyjdzie? Bo bonbon! To kiedy to? O Jezu! Gdzie on jest? Wracam. <clears throat> Frajer. Bonbon, co on powiedział? Dobra, idę. Co ty tutaj robisz? Dobrze wiesz. Dlaczego mu powiedziałeś, że jest frajerem? No co, on jest frajerem. Naprawdę. Zabiję cię. Gdzie on się podział? Gdzie on jest? Dobra, idziemy stąd, bon, bon. Masz rację. Dobra, idziemy. <laughs> Hehe, frajerze. Jezu, mi się to nigdy nie znudzi.